Liczba logarytm o podstawie pierwiastek z dwa z dwóch pierwiastków z dwa jest równa, czyli to jest moja jakaś liczba x. Z definicji logarytmu a do c równe b, czyli pierwiastek z dwa do potęgi x ma być równe dwa pierwiastki z dwa. Mam pierwiastek z dwa i mam dwa pierwiastki z dwa. Wszystko mógłbym zamienić na dwójkę. Pierwiastek z dwa to jest przecież dwa do jednej drugiej i to jeszcze do x. A tutaj mam dwa do pierwszej razy pierwiastek z dwa to jest dwa do jednej drugiej. Potęga potęgi, wykładniki się mnoży. dwa do jedna druga x jest równa, podstawy te same, przy mnożeniu wykładniki się co robi? Dodaje jeden i jedna druga. Inaczej zapiszę trzy drugie. Podstawy są te same, wystarczy porównać wykładniki. Z tego wynika, że jedna druga x jest równa trzy drugie. Obie strony przemnożę przez dwa, x jest równe trzy. Poprawna odpowiedź to D. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.